A tak wygląda pra- plaża koralowa w Bahrajnie, Coral Beach. No, piaseczek nie jest yy, za bialutki, daleko do tego, co w Dubaju widziałem. Zaraz podejdę, zobaczę, czy ciepła woda, ponieważ w basenie to ta woda jest lodowata. Ale w morzu na pewno jest cieplejsza. Z tego, co wyczytałem, to ma mieć temperaturę około osiemnastu stopni. Tutaj jest hotel pływający. Cieplusieńka woda. Jeju, jaki ja głupi byłem, że ja się dzisiaj w tym lodzie basenowym kąpałem. Ale to <laughs> niewiele. To, to ten basen do pływania to też jest tutaj nie za, nie za spory. Zobaczcie, tam jest wszystko ogrodzone takim tym, takim, takimi czerwonymi poduchami. Także za bardzo tutaj się nie popływa. No i nikogo nie ma o tej, o tej porze roku. No bo mamy drugi luty w tej chwili. Tutaj jeszcze jest taka huśtawka. No ludzi nie chcę pokazywać, to wiadomo, nie? Tam są ludzie na leżakach, ale to muszę tak yy, umiejętnie prowadzić ten telefon, żeby tam nikogo nie, nie filmować, zwłaszcza tutaj w tych krajach oni sobie, arabskich, oni sobie nie życzą. Chociaż podejrzewam, że y, raczej na takiej plaży to nie są Arabowie, tylko turyści gdzieś y, z Europy <clears throat> albo z tych, ze Stanów, ale na, na pewno nie ten, na pewno nie Arabowie. Arabowie raczej tak nie, nie lubią pływać w morzu ani plażować, to nie ich styl. Dobra, może za chwilę jeszcze coś dogram z tej plaży, no bo przejdę się do przystani, tam gdzie te luksusowe jachty zacumowane, ale to mo- momencik, fotopauza teraz. No i tutaj jest troszeczkę inny widok na tą plażę. Tutaj jest ten hotel pływający, przystań. Jest takie malutkie molo. No i na końcu tego mola siedzi sobie kormoran.
Jak ja żałuję, że nie mam tamtego drugiego telefonu, który mi się rozbił. Ale jeszcze troszeczkę i, i będę miał jeszcze lepiej zoomujący telefon. Na razie o tyle mogę, tyle mogę przyzoomować, co wam pokazałem. No i teraz sobie spróbuję podejść. Zobaczymy, jak blisko mi się uda do niego podejść, żeby go nie spłoszyć. Ja myślę, że do połowy pomostu nie dojdę i będzie już... O już! <laughs> A jak ten, nie wiem, nie było widać na przybliżeniu, jak nasrał osraniec jeden. Później ludzie muszą się kąpać w takiej wodzie, a fu! Ptaki do niej srają, ryby się w niej ru. <laughs> No. Teraz długo tak go przyzumuję, bo on już mnie widzi. Już, już obserwuje, na bok głowę skręca, czyli wie, że jest jakiś intruz. Nie wiem, czy mi ostrość łapie na, na niego. Jeszcze troszeczkę podejdę. Jakiś leniwy widać, nie chce odlatywać. A może, kurde, nie wiem, może to nie, może to nie kormoran, może to jakiś inny ptak. Powiedzcie, jak wiecie. O, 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 teraz będzie się chyba odrywał do lotu. Trochę go odzoomuję, żeby było widać, jak, jak startuje. O, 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 łapę podniósł do góry. Ale już, zobaczcie, już jestem naprawdę blisko. Już podlazłem do niego. Może jakbym miał jakiś chleb, to by się na chlebek skusił. Dobra. Ja wiem, że go zaraz spłoszę, że zaraz będzie, zaraz się będzie zrywał do lotu.
Jak byłem ostatnio w Gdyni, w nocy sobie tam zwiedzałem, w porcie robiłem zdjęcia. Znaczy nie w porcie, tylko na tym, na tej, w tej przystani. To były te zwykłe tam mewy, rybitwy jakieś siedziały sobie na tych pomostach. To tak były płochliwe, że z odległości pięćdziesięciu metrów już startowały do tego, do lotu. O, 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 coś gęga, coś do mnie mówi. Już mu się nie podoba moja obecność. Oczywiście na filmie ja to troszeczkę przy tego przyspieszę, no bo teraz się zbliżam do zwierza takimi dosłownie półkroczkami, żeby go nie, nie zestresować za mocno. W tej chwili mam do niego pięć metrów. O, teraz będzie startował. Teraz już widzę, przykucnął, żeby się odbić do startu, ale leniwy. To to arabski, kurde, zobaczcie, arabski kormoran, leniwy. O, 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 będzie. <laughs> Tak jest, poszedł, kurde. A my cwaniak jeden, do wody sobie, tak? Ty miałeś polecieć, a nie popłynąć. Dobra, idę teraz na ten, na, na pomost zobaczyć te żaglóweczki i z tamtej perspektywy jeszcze porobić zdjęcia. Plażę koralową, Coral Beach czy Coral, Coral Bay. Coral Bay to się chyba nazywa. Prawidłowo wam pokazałem, a jeszcze tutaj sobie zrobię zdjęcie. Dobra. No i tak wygląda oto ta przystań z żaglówkami. <laughs> Tam na molo ja myślę, że uznałem, że nie ma sensu wchodzić, ponieważ znalazłem tutaj lepsze miejsce, taki tarasik widokowy. No i dla uwiecznienia właśnie na filmie, jak to miejsce wygląda oraz przypisania zdjęć do, do map, tak jak to zwykle robię. Wszystkich bardzo, chęt-, bardzo serdecznie zapraszam do opisu. Tak jak pod każdym mym filmem dodam lokalizację oraz tak zwaną fotomapę tych zdjęć, które, tych, tych miejsc, które uda mi się właśnie obfotografować tutaj w tym Bahrajnie.